Cześć, zapraszam Cię na pięć minut do mojego garażu, a dzisiaj opowiem o książce, która jest zła i o drugiej książce, która jest antidotum na tą pierwszą. Zapraszam. Zacznijmy od początku, czyli od książki Zosia Samosia Juliana Tuwima. Szczerze mówiąc, uwielbiałem tę książkę w dzieciństwie, no bo można się pośmiać z tej okropnej Zosi, która wszystko chce sama, sama, sama. Słuchajcie, dopiero będąc ojcem, będąc rodzicem, odkryłem, że to jest zła książka. Dlaczego? Ano dlatego, że samodzielność dziecka, która, która naturalnie się pojawia wtedy, kiedy ono ma trzy, cztery lata, też trwa czasem dłużej, kiedy ma pięć i właściwie to taką Zosią Samosią oby to dziecko było jak najdłużej. No właśnie, ona, ta samodzielność jest krytykowana. Czy to dobrze krytykować samodzielność dziecka? Przecież nam tak naprawdę o to chodzi, żeby dziecko było samodzielne. Jeśli samo chce zjadać zupkę, jeśli samo chce wiązać sznurowadła, no to fantastycznie. Okej, ono będzie to robić nie do końca dobrze, będzie się przy tym potykać, będzie robić błędy, ale przecież właśnie <laughs> dzięki błędom, dzięki potknięciom, dzięki tej całej nieudolności ono się wreszcie nauczy. I dlatego wyśmiewanie, to właśnie zrobił Julian Tuwim, skądinąd genialny poeta i <laughs> naprawdę prześmieszne i przefajne są jego teksty, ale niestety w tym wypadku bardzo, bardzo szkodliwe dla dzieci, bo rodzice dzięki takim książkom zaczynają krytykować swoje dzieci i ich samodzielność. To jest zła książka. Możecie sobie przeczytać, ale nie bierzcie jej do siebie jako do podręcznika pedagogicznego. Więc Julian Tuwim, dziękujemy Ci za różne dzieła, ale za Zosię Samosię to nie szczególnie. Jest natomiast druga książka fantastycznej autorki, Astrid Lindgren, Rządzi. Zawsze, wszędzie i o każdej porze. Nie wiem, czy znacie Dzieci z ulicy Awanturników. Pojawia się tam Lotta, ona ma cztery lata. I to jest absolutnie niebywałe, jakie ona straszne rzeczy robi swoim rodzicom. Jak ciągle coś psuje, jak się wymądrza, jak robi po swojemu, jaka jest no po prostu trudna do wytrzymania. Jej mama opisana w tej książce, to co ona wytrzymuje, to jest niesamowite. I myślę sobie, że szczególnie w czasach, kiedy Astrid pisała tę książkę, to już było dziesięciolecia temu, to takie dziecko po prostu byłoby emocjonalnie karami czy tam związane i nie możesz tak robić, przestań, tak jak Zosie Samosie, wyśmiane. Astrid Lindgren robi coś zupełnie innego. Ona stara się zrozumieć Lottę, opisuje sytuację dziecka, które trzeba zrozumieć. I pokazuje, dlaczego właściwie to dziecko postępuje tak, a nie inaczej. I w pewnym momencie, jak się to czyta, to człowiek sobie przypomina zaraz. Ja też tak kiedyś robiłem i nie do końca rozumiałem, dlaczego dorośli to krytykują. Więc zamiast mówić, że bycie Zosią Samosią to jest okropnie złe naszym dzieciom, lepiej się wsłuchać i spróbować zrozumieć, o co im tak naprawdę chodzi.
Bo ten moment przyjęcia dziecka, ukochania go pomimo tego, jak ono się zachowuje, bez względu na to, to jest punkt wyjścia do tego, żeby ono się rozwinęło i kiedyś rzeczywiście poszło w taką prawdziwą, fantastyczną samodzielność. A zatem dzisiaj nie pięć minut, a znacznie krócej, ale moi drodzy, Zosia Samosia to jest zła książka, przynajmniej jako podręcznik pedagogiki i wychowania dzieci. Natomiast Dzieci z ulicy Awanturników to jest bardzo dobra książka i to są książki, o których mówię w kontekście dzieci, które mają cztery lata. Może trochę więcej, może trochę mniej. Jeśli chcecie je zrozumieć, jeśli przy okazji chcecie spędzić świetny rodzinny czas, czytajcie Astrid Lindgren i Dzieci z ulicy Awanturników. Tyle na dziś. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.